Siemano, to ja Royal McWolf, tak? I dzisiaj gramy w Igrzyska Śmierci, tak? Jeszcze raz. I to jest e, odcinek drugi. Tak, odcinek drugi e, mojej nowej serii e, Igrzysk Śmierci. To e, pierwszy wygrałam i miałam szczęście oczywiście. <laughs> Jak nie widzia, jak nie widzieliście, to wsadzę link e, poniżej, to sam sobie obejrzycie. I tutaj trzeba wybierać, e, wybrać klasę, to ja sobie wybro, e, wybiorę znowu, tak jak zwykle, random. O, dobra, mam łuk. Ym, I tak, dobra, no to czekamy. Czekamy na razie. Tak, tarara, tara, tara. Dobra, no to tutaj. Tam ktoś jest. Tu ktoś jest. Tam ktoś jest. Tam wszędzie są. Dobra, <laughs> nie wiem, co to było, ale dobra, no to dzisiaj lecimy jeszcze raz. O, właśnie, wam nie mówiłam. O Jezu. <laughs> No nie udało mi się. Um, a mam tą moją nową, e, nową, e, nowy skin, tak. Normalnie mam tego wilka, ten, tego, którego zrobiłam sama. Ale tym razem chciałam spróbować coś nowego i zrobię sobie prawdziwą dziewczynę. I zrobiłam. Widocznie, jak widać. Auć, ej, ale lagi, nie dało mi biec. To mamy, ale mamy jeszcze ziemniaki i tak dalej. <laughs> No to będziemy e, żyć, bo mamy ziemniaki przecież. Jak się ma ziemniaki, to przecież się wygrywa, nie? Tak zawsze jest, nie? Nie? No tam tak myślałam. Ale tutaj byłoby fajnie, bym tak mogła wejść, ale nie mogę na razie. E, bo źle poszło, bo źle, źle poszłam, ale tutaj nadal jest skrzynka. Ej. Otwórz się. Dobra, mamy złoty mieczyk. Złoty mieczyczek. Dobra, no to lecimy. Zobaczymy, czy, czy nam się da e, wygrać. E, właśnie sobie gram niedawno teraz. E, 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 ale nie nagrywałam. I wygrałam, tak. Muszę się wam po, się po, trochę pochwalić. E, wygrałam, było fajowo. E, właśnie wygrałam dlatego, że e, ja, ja miałam e, złoty mieczyk, a on, e, ten drugi gra, gracz miał e, żelazny. I dlatego, że wygrałam, to się bardzo cieszyłam. Ale on, jak był, był deathmatch i on chyba tego nie, on tego chyba nie wiedział. E, przed deathmatchem właśnie, ja czekałam na deathmatch, bo e, powiedział, już było napisane tak, nie wiem, dwadzieścia sekund do deathmatchu, no to ja już czekam sobie. A nagle widzę, że tam ktoś sobie stoi, no to idę do niego, nie?
I tam sobie. I go atakuję. Oczywiście, bo co mam robić? E, atakowałam go trochę. <laughs> I udało mi się go e, zabić. I, i było to śmieszne, bo miała otwartą skrzy-, e, skrzynię, nie? No to wiedziałam, że miałam e, <laughs> dobrą szansę. I on, on miał prawie całą zbroję e, e, żelazną i też e, mieczyk. No to jak go zabiłam, to się bardzo cieszyłam i wtedy wygrałam oczywiście deathmatch, bo miałam dobre itemki. No to było fajnie. Cieszyłam się. Niestety nie nagrałam, ale jeszcze planuję... O! Miała patyka, to bym się cieszyła, bo mam e, żelazne rzeczy. Czekajcie. No właśnie, no to, no to się cieszyłam. Niestety nie nagrałam, ale mam nadzieję, że będzie więcej tych przypadków, gdzie wygram tak sobie be, bez sensu. Tak jak ten pierwszy odcinek. Jezu, jak ja skoczyłam. Ten pierwszy <laughs> odcinek był jakiś dziwny. No i, no, no tak, no to e, tu, tu spawn. Gdzie ja idę? Nie wiem, co ja robię. No to tam lecimy. No. To tutaj nie znam za bardzo tej mapki. Grałem chyba tylko z dwa razy na tej mapce, dlatego że nie jest moja to ulubiona mapka, ale jest fajna. Dużo skrzynek jest. Aha, tu się nie da wejść, no to fajnie. E, jest e, fajna, fajna mapka nadal. Naprawdę nie moja, nie moja ulubiona, ulubiona, ale e, da się z nią pograć trochę. Tutaj jest wejście, co to chodzi? Woda po prostu. Po prostu woda. A to ciekawe. Dobra, no nie wiem, jak tam się wchodzi. Jak już wam mówiłam, nie gram na tej mapce. O Jezu. <laughs> To by było fajne, jakbym tam wpadła. <laughs> I nie planuję na to. Dobra, no to mam, jakbym miała patykę, to bym się bardzo cieszyła, bo bym mogła sobie zrobić żelazny mieczyk. O, tam jest skrzynka. E, crafting table jest chyba na spawnie. Nie jestem tego pewna, ale chyba tak, chyba tak jest. No to lecimy. Do góry, do góry, do góry, do góry. Jeszcze, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Dobra, jesteśmy. Ach, nie ma. Czekajcie, sobie zjem arb- arbuza. Pysznego, tak. <laughs> Dobra. Teraz jak jest lato, to ja prawie codziennie jem arbuza. Bo tak mi się podoba. Nie no, naprawdę uwielbiam arbuzy. O, tam ktoś jest. I dwoje ich jest. To ja tam nie idę, bo jak jest ich dwoje, to... to... E, wiesz... Nie ma za dużo e, szans, żeby... E, wiesz, wygrać w ogóle, bo... <laughs> bo to jest bez sensu po prostu. Mam nadzieję, że mnie nie gonią. Chyba nie. Nie jestem pewna, ale chyba nie. Eee, nie, chyba mnie nie zauważyli. No to mi się podoba. <laughs> Nie musieli wcale mnie zauważyć. Tutaj są skrzynki chyba. Ojej.
Sorki, nie wiem czemu, ale jest głośno na dworze, nie, nie, nie wiem, czy słyszycie jakieś takie e, dźwięki z dworu. No to to, to nie jest, to nie jestem ja, to jest, nie wiem, o Jezu, ale lawa. O, tam się jak się coś, to jest, to jest ten. Może, nie wiem. No to, no, ale nie będę brała, nie będę się, nie będę, um, no próbowała, próbowała będę się trochę e, wstrzymać. O Jezu, bo oczywiście chcę tam wejść, ale nie wiem, czy to jest dobry pomysł. <laughs> Bo lawa to nigdy nie jest dobry pomysł. Po prostu nigdy. Tu w ogóle coś jest. Może na samym czółku. Aha, no to we mnie wali. E, zawsze, każdy raz jak gram na tej mapce, jak, jak tutaj byłam, w tym, w tym miejscu, to zawsze jak się wspinałam, to zawsze tam, e, no, pioruny mi waliły po głowie. A tu nie rozumiem tego, co to jest. Ale tutaj chyba też jest skrzynka z tyłu. Tak jest. E, kompas, a to się przyda, bo mamy już kompas. No to na pewno się przyda. E, mamy ziemniaczki. Pyszne ziemniaczki. A czemu ja ich nie mogę jeść? Dobra, już zjadłam. <laughs> Nie mogłam ich jeść na przed chwilką, ale nie wiem czemu. Oj, prawie spadłam. To gdzie ja mam teraz lecieć? Ktoś tu jest? Halo? Nie widzę nikogo. A to ciekawe. Normalnie to jest dużo ludzi. Nie wiem. Dużo ludzi się tu plącze na tym budynku, ale dzisiaj akurat miałam szczęście i nikogo tu nie było. No na razie, bo było oczywiście jak, jakieś... O, tam ktoś jest? Nie wiem, mi się chyba tylko wydawało. Bo widziałam chyba jakieś imię, ale nie wiem, czy to było imię, czy po prostu jakiś klocek jakiś dziwny. Nie wiem. Ale zaraz się dowiemy. Tuki, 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 tuk. Oj. O, ktoś się spalił. <laughs> A to ciekawe. A gdzie tu się można w ogóle spalić? Nie ma tu gdzie. Nie ma tu... O, o! Oprócz tam, tam ta lawa, która tam była. Ale tam nie pójdę. E, bo chyba już wszystko się spaliło, jak znam życie. O Jezu, o co tu chodzi? Ile żarcia. Jakie, ja mam, o, ja mam cały set. O! Mam to. To sprawdzę sobie. To jest ochrona dwa, no to oczywiście nie ma więcej. E, ochrona dwa. Tu też mam ochronę. Ochrona jeden, ochrona jeden, ochrona dwa. Dobra, no to jest dobrze. Lecimy. Lecimy, lecimy, lecimy. A nic tu nie ma. To idziemy z powrotem na dół. Tuki, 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 tuki.
Aha. Okej, nigdy nie byłam na górze. Co tu jest na górze w ogóle? Coś tu jest? Co to? O, skrzynka. O, patyki. O, i stół, ale da się go postawić? Nie wiem. O, to tutaj ktoś umarł. A, jestem ciekaw czemu. Chyba da się... Chyba to sobie wymienię. Bo czemu nie? <clears throat> Ale mam żarcia. Da, da się postawić? Da się. O, dobra, no to jest dobrze. To sobie zrobimy mieczek. Śliczny, żelazny. Jest. Ej, oddaj. Dobra. Dobra, no to nie wiem, co mam z tym zrobić. Mam to wziąć? Chyba tak. Może się nam e, później przydać. Dobra, muszę coś tam wywalić. Buciki. To chyba na tyle na razie. A tu jest zawsze skrzynka. O, czemu ja to trzymam? Dobra, no to mamy tutaj e, żelazny mieczek. E, wezmę właśnie te patyki, bo tak jak mnie może się komuś e, przydać. Tak i tego nie chcemy na pewno. Bo wiecie, wiecie, wiecie jak to jest. Czasami jest taki gość, który lepiej, e, lepiej w ogóle się e, bije i <laughs> wygra. Dlatego, że miał tego patyka. Nigdy nie wiadomo, naprawdę. Dobra, no to lecimy na górę. Musimy sobie, bo ja, ja tu idę. Nie, wiem, że tutaj nikogo nie ma oczywiście, ale ja tu idę, dlatego że spróbuję sobie zorganizować te, to wszystko, bo to jest straszny mess. No to mamy ciasteczka i rybę, i jabłka, i chlebek, i ziemniaki. Ale mam w ogóle tu mess. Jezu. No dobra, no to <laughs> kontynuujemy. Czekajcie, sobie sprawdzę, kto tu jeszcze został. Ja, Piki Haters Beat Birdiesz, nie wiem, Little Lovelins. No to zobaczymy, gdzie my wszyscy. Bo jak jeszcze jeden e, umrze, to będzie deathmatch właśnie. Będzie deathmatch. No gdzie są wszyscy? Bo ja nikogo nie widzę. Nie cierpię, jak tak jest, że nikogo nie widać. Właśnie ja tak czasami robię, że każdy raz jak gram w Igrzyska Śmierci i mówię, że nikogo nie widzę, to oczywiście gdzie, e, jak się odwrócę, to tam to ktoś jest prawie cały czas, nie wiem czemu. Ale tak po prostu mam. Nie wiem, czy to jest szczęście, czy nie, ale tak jest. <laughs> Dobra. O. Ktoś tu jest. Tu, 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 tu. O. W tym są, oj, w tym, no czemu nie mogę wejść, dobra. Tutaj jest. Oj, więcej tych. Dobra. Jest dobrze. To gdzie są wszyscy? Ja chyba pójdę na spawna, bo tam prawie zawsze ktoś jest. Spawn jest chyba tamtędy. <laughs> Nie jestem pewna, ale chyba tak. Da, ta, ta, ta. Czekajcie. Zjem sobie jabłko. O tak, właśnie tam jest spawn. Ktoś tu jest? Jest. Dobra, zdychaj, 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 zdychaj. Jest. Pierwsze zabicie. Ale fajowo. Nie, jakie, jakie pierwsze? To jest pierwsze? Nie wiem, czy to jest pierwsze, bo już nie pamiętam. O, żelazny miecz. Muszę to wziąć. Dobra, bo jak już mówiłam wcześniej, czasami się zdarza, że ktoś lepiej walczy od ciebie. Eee, mamy stack, <laughs> ale fajnie. O, tu jest jeszcze jeden? Ona miała dwa. A to ciekawe. Czekajcie, muszę to też wziąć. Jest, dobra. Ja to będę czekać na deathmatch. Nikogo nie widzę na razie. Halo? Siema, ktoś tu jest? Nikogo nie widzę! A to beznadzieja. Tu, tu, tut. Tam czapka po prostu sobie leży. Dobra, no to ja mam... E, czekajcie, łuk sobie tutaj wsadzę. Żebym miała po prostu takie słysznięcie. Dobra, no to siedem, sześć. Jest chyba nas trzech, no to zobaczymy, jak nam się to uda. Jeden. Dobra. Strzelamy się po prostu. Dobra, czekajcie, sobie zregeneruję trochę serduszka. Dobra, czekaj, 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 czekaj. Czekajcie raczej. Ona się... O! Tutaj nadal te rzeczy nadal leżą. Dobra, wygrałam! Jest! Jest wygrana. Jest. <laughs> Hehe. No i mam teraz piętnaście diaksów. No, no to dzięki za oglądanie. Jeszcze jeden, jeszcze jeden odcinek moich Igrzysk Śmierci. I e, zobaczę was następnym razem. Dajcie lajka i suba.